No i niniejszym rozpoczynamy kolejną kampanię, przepraszam, kolejny scenariusz z kampanii Voices of Babylon,
Babylonia has succumbed to the continuous invasions of the Aramaeans, yet another semi-nomadic tribe from
Lord of the Euphrates. Okej. Na hardzie. Nie wiem, czy to jest ostatnia, czy też przedostatnia misja. E, od razu zobaczmy, trzeba, e, mówiąc krótko, rozwalić przeciwnika.
Alama, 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 Kaisa, Alama, Kaisa, Kaisa,
No więc jeżeli trzeba od razu załatwić przeciwnika, to nie będziemy e, wydłużać procedury. Tak też właśnie się stanie. E, rzecz pierwsza. Hmm, w założeniu, że będziemy mieć odpowiednią ilość chałupek, chciałbym się skupić na mm, trochę na wszystkim tak naprawdę. Chciałbym mieć i, i slingera, i chciałbym mieć e, kamień, e, i chciałbym mieć drewno.
Ibotare,
E, tak naprawdę to chyba najważniejsze tutaj będzie jednak pozyskanie odpowiedniej ilości drewna.
Ibotare, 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 Thomas,
E, jeżeli chodzi o ataki, to mm, fajnie by było się od razu przygotować na ewentualność taką, że będziemy atakowani, no bo e, będziemy de facto.
Ibotare,
Pytanie tylko, w którym momencie nastąpi atak. To jest jedyna rzecz, która mi spędza teraz sen z powiek. Pozwolę sobie wysłać jednego chłopka na, na poszukiwania, na rekonesans, małe rozeznanie, od której strony może nam grozić atak, od której nie. Wszystko na razie wskazuje na to, że z tej strony atak chyba nie nadejdzie.
Alamas, Thomas,
Mówię o wschodniej stronie. Natomiast tutaj mamy kolejne złoża kamienia. No i pytanie, czy jesteśmy w stanie jakoś się odgrodzić od przeciwnika. Czy to jest raczej utopia? Dlatego, że widzę tutaj, e, tutaj są klify. Ciężko będzie wymyśleć coś, ażeby, żeby nas tutaj nie okrążono. Więc pomysł jest taki, żeby zacząć od wieżyczek, od stawiania wież. E, no, myślę, że pomysł taki ma jak najbardziej szansę się udać. W zasadzie to będę musiał być gęsto obudowany wieżyczkami, żeby coś z tego wyszło. Należy zauważyć, że wrogi transport jest już <laughs> na miejscu, tak jakby wyprzedził jednostki, których nie zdążył zabrać.
Alama,
No i słuchajcie, oczywiście tak jak powiedziałem, pierwsza rzecz to będzie zabezpieczenie od tej strony.
Bombis,
O kurczę. Pytanie, czy nam jeden taki rycerzyk wystarczy. E, tutaj będzie kolejna wieża przy drewnie. No zobaczmy, nasze jednostki na razie e, z kiepskim pancerzem, dlatego e, pozwolę sobie jak najszybciej tutaj e, troszeczkę wzmocnić nasze e, zdolności
Alamas, Summit, Summit.
obronne oczywiście, zdolności obronne. Ale widzę, że tutaj e, też są przyjaciele. Jak nie z tej, to z tej próbują. Tu będzie jeszcze, mm, jeszcze jedna wieża. To będzie taka wieża wczesnego ostrzegania. Na tych wieżyczkach, czy chcę, czy nie, to muszę się skupić w dużym stopniu. E, dla świętego spokoju, słuchajcie, dla świętego spokoju zrobię sobie jeszcze jedną wieżyczkę w tym miejscu. Natomiast tutaj przekieruję już jakieś pierwsze jednostki. Czyli mówiąc krótko, od północy i od wschodu będą nadchodziły kolejne ataki przeciwnika. Jest tu jeszcze kamień. Zamierzam ten kamień jak najszybciej pozyskać.
Alamas.
Storage pit i ulepszyć jak najszybciej wieżę.
Umbis.
Będę potrzebował mm, no te sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt żarcia. sto dwadzieścia na razie wystarczy na ulepszenie wieżyczek. W trzech wieżyczkach tak naprawdę e, możemy się tutaj już skupić na e, rozbudowie farm. O kurczę. Ale mnie tu chcieli przyraszować. A, cud, że się ten plan nie udał.
Alamas. Alamas.
Powiem szczerze, że jestem mocno zaskoczony.
Alamas. Alama.
Tutaj powstanie jeszcze jedna wieżyczka. Dlatego, że jestem e, przeciwny, nie dla przemocy. Przeciwnik, rozumiem, przez tą mieliznę się przedziera.
Alamas.
Dobra, raz, dwa, trzy. To będą na razie trzy.
Dobra. E... O kurczę. No to jestem zaskoczony. Troszeczkę się zdziwiłem, że w takim tempie byli w stanie nadrobić to. O kurczę. No tutaj czeka mnie mm, dziwna przyszłość z takim sąsiadem.
Alamas.
Myślę, że trzeba będzie w większym stopniu zainwestować jeszcze e, w wieżyczki. Co prawda na razie wydawałoby się, że niewiele mi zagraża, ale wolę się pozbyć tych życzliwych. Nie będzie stoczni na tym terenie. Nie ma na to zgody. Przy czym większy nacisk na... Mm... O, proszę, mógłbym jeszcze tutaj troszkę ponękać i mam zamiar to zrobić. Dlatego, że nie może być tak, że tylko jeden cierpi,
Alamas.
czyli ja.
Alamas. Bombus. Bombus.
No i proszę, sami tutaj postawili yy, wieżyczki. To mi się bardzo nie podoba, co oni tutaj próbują utworzyć.
Alamas. Alamas.
O kurczę, brakuje drewna. Ale tu nie może być tej stoczni, po prostu. Hmm, brakuje złota. E, tak naprawdę to brakuje wszystkiego poza...
Thomas.
Ojejku. Brakuje wszystkiego poza... Poza żarciem, paradoksalnie. No i tutaj zagłębiają się niebezpiecznie w głąb mojego terytorium. Na szczęście w dobrych miejscach postawiłem wieżę, jestem stosunkowo bezpieczny. Tutaj panowie z kolei zajmą się złotym przeciwnika. W zasadzie to nie przeciwnika, to jest moje złoto.
Natomiast z niespotykanym wręcz uporem próbują e, hmm. Próbują tutaj postawić tą stocznię, na którą ja nie wyrażam zgody. E, tu trzeba mieć pozwolenia, proszę państwa. O kurczę. No nie powiem. Jestem trochę zaskoczony. Trochę zaskoczony to mało powiedziane. Jestem dosyć <laughs> mocno zaskoczony. Ale jaja. No brakuje tego właśnie, żeby się do wieśniaków jeszcze dorwali, nie? O matko święta, co wy tutaj żartujecie chyba? Przecież tutaj potrzeba dwa razy tyle wieżyczek. Ludzie kochane. Jestem martwy. Ale jaja. Niezły cyrk, nie? Wszystkie jednostki poszły. Dosłownie. Ale jaja. Czy ja jestem w stanie się z tego podnieść w ogóle? Bardzo dobre pytanie. Że trzeba będzie przede wszystkim e, wzmocnić atak. Kurczę, ale historia, nie? Niebywałe. Co oni tutaj zrobili? Ale numer, kurde, nie mogę się do tej pory pozbierać. Jaki to był atak. A w zasadzie e, tak naprawdę to jeszcze ten atak się nie skończył, więc... Proszę państwa.
No to jest już chyba misja niemożliwa. Wybronić się z tego. Muszę przyznać, że początek był bardzo gładki i wydawało się, że sytuacja jest opanowana, to nic z tego.
Alamas, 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 Alamas.
Hm. Kto by pomyślał ponieść aż taką porażkę. No tutaj rzeczywiście rzuciłem na szale wszystko, co miałem, to znaczy bardzo się staram wygrać, ale
Alamas, Alamas, Alamas.
jest to niemożliwe już w takiej sytuacji.
Um, um, Alamas, Alamas, um,
Mam tu co prawda kilku wieśniaków, ale to są... Eee, wiecie co? No to jest G G. Tego się już nie da od odratować. Nie wiem, może zagrałem kiepsko, ale pozwolę sobie jednak zostawić zostawić to na następny raz. Zostałem u- oficjalnie upokorzony. <laughs> Tak więc dziękuję Państwu. Do widzenia.
The Babylonians.